Witam wszystkie bliźnięta na czytaniu na miesiąc maj 2021. Tak jak zwykle dzisiaj zrobimy czytanie ogólne oraz dla związków stałych i dla singli. Oj, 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 karty mi tutaj się rozlatują. Zaraz je jeszcze szybko oczyścimy. No, coś nie chcą dzisiaj tutaj ze mną współpracować. Bliźnięta na miesiąc maj. Ok, energetyka ogólna tego miesiąca. As kielichów. To co z przeszłości. Królowa kielichów. Tutaj teraz co Wam się w tym miesiącu uda. Siódemka, co Wam się może nie udać. Tu jest as. Wyzwanie dla Was na ten miesiąc. Ok, to jest pustelnik. Teraz Wy w tym miesiącu. Sąd ostateczny. Następny mamy, co do Was idzie w Waszą stronę. Król buławowy, rada albo ostrzeżenie. As tutaj monetowy i rezultat. Dziewiątka monetowa. Ok. Jeżeli chodzi o energetykę ogólną, czyli taki majowy czas, bym powiedziała, wszelkie możliwości na to, żebyście mogli coś otworzyć, czy Wy będziecie zaczynać coś, tak? Czyli jakieś, czy to dla niektórych to będą nowe związki, dla niektórych to będzie na przykład zdecydowanie się na jakiś kierunek nauczania, jakieś kursy doskonalenia, jakieś staże, czy też nowa praca, czy też po prostu nowe jakieś, nawet w starej pracy, ale jakieś nowe zadania, tak? Coś, czego wcześniej na przykład mogliście nie robić. Wszystko właśnie związane z takim nowym etapem. Z przeszłości tutaj jest królowa kielichów, czyli taka osoba bardzo ciepła, bardzo taka uczuciowa, taka, która Cię wysłucha, doradzi. Może być to Wasza mama, czy najbliższa Wam sercu jakaś, czy to Wasza partnerka.
Taka osoba właśnie bardzo ciepła. Jeżeli by chodziło, że to jest, jeżeli by chodziło o to, że to nie chodzi o osobę, to jakieś dobre wiadomości bym powiedziała, że to mogą być. Teraz tak, co Wam się tutaj może udać w tym miesiącu? Macie siódemkę kielichów, czyli to jest karta przeważnie mówiąca o tym, że to jest karta taka marzyciela, albo też osoby, która nie potrafi się zdecydować na to, co tak naprawdę chce. I ja myślę, że tutaj ta karta raczej mówi o tym, że Wy już będziecie wiedzieli, czego chcecie, że będziecie potrafili wybrać, bo tutaj tak pięknie jest narysowane, że tutaj są jakieś kamienie, tak, tutaj jest dziecko, tutaj jakiś, o, nawet wąż tu widzę jakiś jest, czyli różnorodność. I często ta karta jest czytana właśnie, że ktoś marzy o tym wszystkim i nie wie sam, na co się zdecydować, ale skoro my mamy tutaj w pytaniu, co Wam się może udać, to ja myślę, że tutaj ten największy kielich, którym jest ten tutaj zamek, to właśnie Wy zdecydujecie się, jakby podejmiecie decyzję, obierzecie cel, którym chcecie iść. I tak do tego by tutaj nawiązywała też ta karta. To jest ten sam kielich, tak? Ten duży. I czyli ta karta też będzie mówiła, że zdecydujecie się na jakiś kierunek, w którym będziecie chcieli iść. To nie jest, że ta karta nie mówi o tym, że Wy rozpoczniecie jakiś nowy, że firmę będziecie otwierać czy coś takiego. Jest to możliwe, ale moim zdaniem są to tak troszeczkę mniejsze rzeczy. Coś właśnie takiego, jak otwarcie firmy, to byśmy tutaj troszeczkę inne mieli karty. Ja myślę, że początek, możecie zacząć na przykład biznesplan robić na takiej zasadzie. Słuchajcie, co Wam może się nie udać? Może Wam się nie udać odciąć od czegoś, czyli może to być tak, że tak jak mówiłam właśnie, tutaj jest to takie, tu jest w tej karcie takie nakreślenie nowego kierunku, a tutaj ta karta mówi, że nie uda Wam się odciąć od tego, co już jest. Dlatego mówię, że to nie jakiś początek, że otwieracie firmę, tylko jakby byście byli jedną nogą tu, a drugą na przykład zaczynali coś robić. Albo na przykład macie jedną pracę, a decydujecie się w tym momencie na to rozpoczęcie na przykład jakiegoś tam jeszcze dodatkowego, nie wiem, czy to jest możliwe, ale stażu, czy jakiegoś kursu. Tak jak lekarz na przykład, on musi pełnić dyżur i być na swoim stanowisku, ale oprócz tego oni się cały czas tam kształcą, robią habilitacje różne, no wszystko, wszystko, wszystko tam, co tam jest potrzebne im do pójścia kariery wyżej. I tutaj tak samo by te karty pokazywały właśnie. Czy to jest czytanie tych kielichów troszeczkę tutaj jest, ale czy ja bym mogła tutaj podpiąć, jeżeli chodzi o uczucia?
Tak nie do końca raczej. Więcej tu chodzi o to, o inwestowanie w siebie, tak? O wzięcie sobie celu, określenie celu, w którym chcecie iść. I dlatego tutaj też się pojawiło, co będzie dla Was wyzwaniem, jest właśnie pustelnik mówiącym o tym, bo pustelnik skupia się na sobie, tak? Na swoich dążeniach do celu, na tym, co chce osiągnąć, wyciszeniu się. To jest tak jakby po prostu stanąć obok siebie i zerknięcie na swoje życie i spoglądanie, co trzeba naprawić, co trzeba tutaj jeszcze, nad czym trzeba popracować. I tutaj dlatego myślę, że to nie, że jakieś będzie całkowite przecięcie, że o, rezygnujecie z pracy, czy coś takiego, tylko nie, to jest takie trwanie po prostu jakby w dwóch rzeczach naraz. Wy w tym wszystkim, słuchajcie, macie piękną, uwielbiam tą kartę w tej talii. Jest to sąd ostateczny, jest to pięknie pokazane, że wy będziecie, nie wiem, czy wasza praca ma na przykład jest związana z tym, że wy pomagacie komuś, ale tutaj karta mówi o tym, że będziecie bardzo ważni w tym miesiącu dla kogoś, żeby to wy będziecie dla kogoś wyciągać rękę, będziecie pomagać, bo tutaj pięknie ta ręka jest tak pokazana, że ona jest taka, że ktoś tu potrzebuje pomocy, a wy jesteście tą drugą ręką, która łapie tutaj i wyciąga go, na przykład, bo tutaj w jakichś, nie wiem, no, czy to problemach jest ktoś, czy w depresji, czy ktoś, no, po prostu nawet takie przyziemne jakieś rzeczy, po prostu ma jakieś tam problemy niewielkie i wy jesteście tą osobą, która w tym miesiącu będzie pomagać drugiej osobie, czy to swojej najbliższej, czy to przyjaciołom, czy znajomym. Słuchajcie, tutaj idzie król buławowy z zewnątrz, czyli może być tak, że ktoś właśnie przyjdzie do Was poprosić o pomoc, tak? I Wy tą pomoc mu oczywiście dacie, tak? No piękna jest ta karta tego sądu. Następnie co tutaj macie? Rata albo strzeżenie. I tutaj jest as monetowy, czyli ja myślę, że tutaj nie bać się iść po prostu w to nowe, tak? Nie bać się rozpoczynać właśnie jakichś tych różnych rzeczy, o których mówiłam, czy nawet no związków nie, no bo kochani, no jakoś naprawdę nie widzę tutaj, żeby można było za bardzo pod związki, tutaj więcej czytanie jest takie ogólne. Ale właśnie karta mówiąca, że nie bój się zaczynać, na przykład nieraz jest tak, że ja na przykład teraz mam taki etap, że zaczęłam kolejny kurs i zastanawiałam się, czy ja na pewno dam radę, jak ja to wszystko połączę i czasami po prostu, ale idzie bardzo lekko, więc nieraz nam się wydaje, że czegoś na przykład nie damy rady, a jak zaczniemy już, to po prostu idzie. I tutaj ta karta też mówi o tym, że nie bój się zaczynać, tak? Nie bój się próbować. I dziewiątka tutaj Monetowa mówi, że ty, no właśnie, to co przed chwileczką powiedziałam, że ty stoisz tutaj jako silna osoba, przecież ona ma tutaj dwa ptaki, tak, i to są takie ptaki drapieżne, a ona ma nad nimi kontrolę, a ona tu po prostu siedzi na jej dłoni, tak, i ona w tym wszystkim jest taka pewna siebie, trzeba spojrzeć na jej twarz, pewna siebie, że ona dała radę z tym wszystkim tutaj to wszystko ogarnąć. Czyli taka karta właśnie, że jeżeli gdzieś się obawiasz, czy dasz radę, to te karty właśnie mówią, oczywiście dajesz radę i idziesz do przodu. To by było chyba na tyle, tak? Bo tak jeszcze patrzę, co bym tutaj mogła Wam tu powiedzieć. No ale z tego, co to widzę, to już chyba wszystko powiedziałam. Nieraz jak tak się człowiek zatrzyma, to zaś w poprzednim czytaniu właśnie tak miałam, zatrzymałam się na chwileczkę i zupełnie coś innego przyszło mi do głowy, <laughs> co to może jeszcze oznaczać. Teraz zrobimy czytanie, tak jak mówiłam, dla związków stałych i dla singli. Dla bliźniąt na maj. Raz. No, aż w poprzednim czytaniu to było czytanie dla ryb. Dokładnie te same karty mi wyszły, a przecież je wybieram różnie i dokładnie w tej samej pozycji. Ok. I karta rada tu jest. I tu jest teraz dla singli. Raz, dwa i trzy. I karta rada. Dobra. No to samo czytanie, tylko dwie pierwsze karty takie same, ale tutaj już rozwiązanie zupełnie inne. No bo tutaj typowo jest coś takiego, że może tutaj chodzi o to, że może pojawić się w waszym związku jakaś trzecia osoba. Tyle, że tutaj karty rada od razu mówi, zostaw to, nic z tym nie rób, po prostu niech to będzie tylko gdzieś tam w twojej głowie. Nie idź z tym do przodu, bo nic z tego dobrego może nie wyjść. Po prostu nie pchaj się to. Jeżeli gdzieś na waszym horyzoncie pojawi się jakaś osoba, bo tutaj jest dwóch króli, tak? Tu jest król monetowy, przeważnie mówił on właśnie o takim, o osobie stałej. I tutaj pojawia się taki król kielichowy. Różnią się oni tym, że ten jest taki bardziej rozsądny, może nie pokazuje tak swoich emocji ani uczuć, a tutaj ten to jest właśnie taki, że będzie ci mówił, Jak bardzo Cię kocha i będzie taki bardzo wylewny. Jeżeli oczywiście może to dotyczyć też, że pojawią się kobiety, tak? To nie jest, mówię, tutaj możecie sobie to dobrać, ale tutaj właśnie chodzi o to, że tu jest, bo to szóstka, czyli kochankowie, mówi też o tym, że to jest podejmowanie decyzji, tak? I tutaj rada jest, żeby nic z tym nie robić, czyli nie angażować się w żaden dodatkowy jakiś tam romans, tak? Czy coś jeszcze bym powiedziała? Wszelkie decyzje, jakie byście musieli w tym miesiącu podjąć, i to takie decyzje, gdzie będziecie musieli się kierować albo sercem, albo rozumem, to tutaj karta rady jest taka, żeby nie podejmować, przeczekać to jeszcze nie w tym miesiącu, żeby tych decyzji nie podejmować jeszcze w tym miesiącu, bo to oczywiście też może o to chodzić, że po prostu nie wiecie, czy często tak jest, że serce mówi coś innego, głowa mówi coś innego i tutaj karty podpowiada, żeby zostawić to i po prostu nic nie robić. Jeżeli chodzi teraz o kochanych singli, jeżeli single były na przykład przez dłuższy czas same, nic się nie działo, bo po prostu no, cisza kompletna i w pewnym momencie może się pojawić tutaj jakiś rycerz mieczowy, ale słuchajcie, on może zrobić tyle bałaganu, a poza sobie pozostawi tylko smutek i żal, że tak powiem, bo tutaj jest złamane serce, tak, czyli no tutaj tak uważać, tak, mówiła właśnie na jakiegoś takiego rycerza, który może Wam te serce tutaj tu skaleczyć. Jest sytuacja jeszcze taka, że jeżeli już jesteście po takiej relacji, to karta tutaj rada mówi, żeby iść do przodu, nie zastanawiać się. To wszystko, bo wszystko jest w Waszych rękach, tak? To, co Wy będziecie chcieli, tak będzie. To, co Wy zdecydujecie, to tutaj Wy macie, tak jak on tutaj ma i kielich, i monetę, i miecz, i buławę, i tutaj on tworzy, to tak samo Wy możecie. A jeżeli chodziłoby o to, że dopiero będzie ta osoba, to uważać na manipulanta, tak? Bo to jest karta manipulanta. A tutaj jeszcze ten rycerz jest taki właśnie, że on no po prostu wleci i wleci, ale przy tym narobi dużo Wam problemów, tak? I tutaj sercowych Strat. Także ja myślę, żeby uważać, tutaj jeden cały taki właśnie w sumie tutaj rozkład by wyszedł, żeby uważać na jakieś tutaj osoby, które mogą do Was wpaść, narobić bałaganu, które będą Wami manipulować. To jest nawet karta mówiąca o tym, że oni mogą Wam do góry nogami świat przewrócić, tak? Nawet w ten sposób może być. Słuchajcie, dziękuję Wam bardzo za to, że doczekaliście do końca. Przypominam tylko, że jest również konkurs, tak jak w poprzednich miesiącach, że zostawiacie komentarz, ja losuję na końcu miesiąca. Przy jednym znaku zapomniałam powiedzieć, co jest do wygrania, może mam nadzieję, że dopiszę. To jest czytanie godzinne ze mną i to jest albo rozmowa telefoniczna, albo może to być nagranie też filmiku takiego godzinnego dla Was. Nie ma jakiegoś limitu pytań, tak żebyśmy tylko się w tą godzinkę zmieścili. Także myślę, że fajny już los, kilka osób już miało czytanie, także zadowoleni. Dziękuję Wam bardzo za wszystkie subskrypcje, za komentarze, za lajki, za to, że się fajnie udzielacie. Jest bardzo miło mi czytać to wszystko. No i słuchajcie, kochani, pozdrawiam Was serdecznie. Aha, losowanie będzie 1 czerwca, a za kwiecień będzie 1 maja. Mam nadzieję, że mi się uda. Także do usłyszenia i do zobaczenia w czerwcu. Pozdrawiam serdecznie, pa, pa.